Domyślać się, co się znajduje w tej paczce. Już chciałem otworzyć, ale mówię, dobra, <laughs> zrobię unboxing. O kurczę. Jest i on. <laughs> Tym razem wziąłem złotą wersję, bo pasuje do mieszkanka. <laughs> Dobra, wygrałem tytuł na idiot roku. Chciałem Pro Maxa, a zamówiłem Pro. Ja, iSpot, <laughs> wymienicie mi to. Ja pierdolę, nie. Trzeba wymienić, o ile się da. Chyba się da. Sytuacja ogarnięta, także w poniedziałek będzie już 14 Pro Max.